Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria, zawsze dziewica. Witam państwa w cotygodniowym felietonie Głos Polski, szanowni państwo, zbliża się Dzień Wszystkich Świętych. To bardzo szczególny dzień. Przywracamy wtedy pamięć o naszych bliskich, ale też przywracamy pamięć o polskich bohaterach o tych wszystkich Polakach, którzy ponieśli śmierć. Broniąc ojczyzny, pracując dla ojczyzny, budując Polskę, budując naszą tożsamość pamiętamy narodową, o działania. tych, którzy zginęli w ludobójstwie katyńskim. Ale pamiętamy także o tych, którzy zginęli w zbrodni smoleńskiej. Pamiętamy o panu prezydencie Lechu Kaczyńskim, o panu prezydencie Kaczorowskim, o żonie prezydenta. Kaczyńskiego, o wszystkich dowódcach rodzajów sił zbrojnych i szefie sztabu generalnego, który, którzy polegli nad Smoleńskiem. I pamiętamy też o tej formule straszliwej, która po dzień dzisiejszy nas upokarza, że wtedy, kiedy zbrodnia katyńska była zakłamywana. Wtedy, kiedy ci, którzy mówili prawdę o zbrodni katyńskiej, byli wsadzani do więzienia, kiedy byli przeklinani, kiedy byli traktowani jako ludzie, którzy są gotowi być karani. A pamiętam to jako ówczesny uczeń szkoły. Dzisiaj. Ten sam model, ten sam sposób działania wraca w sprawie zbrodni smoleńskiej. Tak jak przez blisko 60 lat nie można było publicznie mówić o zbrodni katyńskiej, o ludobójstwie katyńskim, tak jak Rosjanie kazali, i niestety niektórzy nauczyciele to robili, i niestety dziennikarze to także robili, i niestety to także oficjalni przedstawiciele państwa to robili, że to nie Rosjanie zamordowali Polaków w Katyniu, że to nieprawda. Ba, była nawet specjalna komisja, która gwarantowała, że nie, to nie jest prawda to nie Rosjanie są za to winni. Ten sam model. Formacja prorosyjska dzisiaj powtarza w sprawie zbrodni smoleńskiej, ukrywając prawdę o tej zbrodni, upowszechniając propagandę, która broni Putina, która broni strony rosyjskiej. Pamiętajmy o bohaterach, którzy polegli nad Smoleńskiem. Prezydent rzeczywiście chciał, żeby lecieć do Tbilisi. Był z tym problem, dlatego polecieliśmy do Azerbejdżanu. Panie premierze. Zwracam się do pana z prośbą o natychmiastowe rozwiązanie podkomisji smoleńskiej i ukaranie tego kłamcy smoleńskiego za fałszerstwa dokumentów. A do pana, panie Kaczyński, ja tylko mam jedno pytanie. Jak pan może patrzeć w lustro po tym, jak pan na tragedii zrobił politykę? Na trumnie brata, bratowej waszych przyjaciół i mojej matki zbudował imperium kłamstwa, które pozwoliło wam które pozwoliło wam przejąć władzę. Jak panu nie chce, pani panie Kaczyński, pani prowadzić do podziału, pani Polski poseł, i robić czystą politykę, pani robić poseł czystą politykę. Pan Czego? się śmieje, hańba na życie. Pani marszałek, Wysoka Izbo, kłamstwo smoleńskie wyniosło was do władzy. Zniszczyliście zaufanie do instytucji państwa w ten sposób, że wykorzystaliście je do uwiarygodnienia fałszerstw Komisji Pana Macierewicza. Podnosząc kłamstwo smoleńskie do rangi doktryny państwowej, ośmieszyliście Polaków za granicą. I najważniejsze, oszukaliście, podzieliliście i zawiedliście Polaków. I to wszystko nie zostało wymyślone na Łubiance ani w siedzibie Geru, To zostało wymyślone na Nowogrodzkiej. Nie potrzeba, było, nie potrzeba było Rosjan, aby ustawić państwo polskie. Wystarczyliście wy. Podzieliliście Polaków, a dziś Polacy się jednoczą, aby za rok wystawić wam rachunek. Panie pośle, z pewnością będzie wystawiony właściwy rachunek. Pana, panie Kaczyński, ja tylko mam jedno pytanie. Jak pan może patrzeć w lustro po tym, jak pan na tragedii zrobił politykę? Na trumnie brata, bratowej waszych przyjaciół i mojej matki zbudował imperium kłamstwa, które pozwoliło wam, które pozwoliło wam przejąć władzę. Jak panu nie Pani wstyd panie Kaczyński wprowadzić Pani do podziału i robić czystą politykę. Pani poseł politykę. Pan czego? się śmieje. Poseł. Wybuch termomaryczny tlenku etylenu to najważniejsze ustalenie po sześciu latach pracy pod komisji smoleńskiej badającej katastrofę prezydenckiego Tupolewa sprzed dwunastu lat. Był wybuch w lewym skrzydle kontynuacją. Była następna eksplozja w centropłacie. Kilkanaście metrów nad ziemią. Do około 100 metrów. W takiej odległości przed słynną złamaną brzozą miało według Antoniego Macierewicza dojść do wybuchu. Samolot nie uderzył w brzozę. W tym skrzydle znajdują się fragmenty brzozy. W róży fragmenty skrzydła. Były zastępca przewodniczącego Państwowej Komisji, która ponad 10 lat temu badała katastrofę smoleńską, przypomina, że nikt z podkomisji Antoniego Macierewicza nie był na miejscu wypadku. Przede wszystkim ten wybuch nagrałby się na zapisach rejestratorów dźwięku, yy, byłby słyszany, byłby słyszany przez załogę. Według podkomisji ten ostatni dźwięk na nagraniu z kokpitu to właśnie wybuch. Potwierdzać to ma zestawienie z dźwiękiem eksperymentalnego wybuchu. Dowodem na zabach mają być też ślady materiałów wybuchowych na szczątkach samolotu, co miały potwierdzić zagraniczne ekspertyzy. RDX-Trotyl-Pentryt. Tę sprawę, między innymi na podstawie przeprowadzonych 6 lat temu ekshumacji, bada prokuratura ale według rodzin ofiar za wcześnie na jakiekolwiek wnioski. Prokuratura nie może e, powiedzieć niczego na podstawie śladowych, e, niskoenergetycznych materiałów wybuchowych. Właśnie ta wstrzemięźliwość prokuratury jest zdaniem opozycji najlepszą recenzją raportu pod komisji. Nie mamy po tym dzisiejszym także show pana posła Mazierowicza żadnych faktów Jedyną chyba wytłumaczalną tezą jest właśnie ta, która mówi, że doszło do zamachu. Według komisji Jerzego Millera, przyczynami katastrofy były błędy rosyjskich kontrolerów, ale przede wszystkim błędy pilotów. Het. Piloci tu po lewa mieli we mgle zejść za nisko. Nie zareagowali na sygnały systemu TAWS, który ostrzega przed zderzeniem. Podkomisja tę wersję odrzuca. Nie pełnił swojej roli, ponieważ nie, był w żaden, nie mógł w żaden sposób rozpoznać lotniska. Lotniska Smoleń rzeczywiście nie ma w bazie danych lotnisk systemu TAFS, co nie znaczy, że system ten nie będzie generował ostrzeżeń. Według podkomisji Antoniego Macierewicza ładunek wybuchowy mógł zostać zainstalowany w czasie przeglądu samolotu w Rosji. A do pana, panie Kaczyński, ja tylko mam jedno pytanie. Jak pan może patrzeć w lustro po tym, jak pan na tragedii zrobił politykę? Na trumnie brata, bratowej waszych przyjaciół i mojej matki zbudował imperium kłamstwa, które pozwoliło wam, które pozwoliło wam przejąć władzę. Jak panu nie wstyd pan pani Kaczyński wprowadzić do podzielu i robić czystą politykę. Pani poseł politykę. Pan czego? Się śmieje. Panie poseł! Antoni Macierewicz okłamał polskie społeczeństwo. Jest kłamcą. Wmówił im, że. Wmówił polskiemu społeczeństwu, że w Smolensku wybuchła bomba. Pominął wszystkie te dowody, które ma od przynajmniej dwóch lat, które wskazują, że mogło tam dojść do zwykłej katastrofy. Wybiórczo stosował materiał dowodowy, a prawo mówi wyraźnie, że. Wyjaśniając tę katastrofę, powinien stosować i korzystać ze wszystkich dostępnych dowodów i materiałów. Tak mówi prawo, które powołało tą podkomisję. Ma raport przygotowany przez badania, przygotowany przez amerykańską firmę zajmującą się katastrofami lotniczymi i co? Wyciął fragmenty, które mu pasowały i włożył do swojego raportu, który nie jest raportem końcowym, bo nie podpisały go wszystkie osoby, to też pokazałeś w swoim filmie. Tak, oczywiście zaznaczmy, że nie chodzi tylko o ten amerykański raport, prawda? Tych dokumentów jest znacznie więcej. Wszyscy skupiamy się na tym raporcie, dlatego że ja zastosowałem w swoim materiale wiele cytatów z tego raportu, no ale przecież Macie Macierewicz nie ukrył tylko tego raportu, ale też kilka europejskich analiz znanych badaczy katastrof. Ukrył własne zdjęcia z własnych badań, zdjęcia z eksperymentów. Wszystko to, co nie pasowało do tezy o zamachu, to zostało ukryte. No a jeśli już pytasz o ten amerykański Instytut, no to jednoznacznie z tej pracy której Antoni Macierewicz nie pokazał, wynika, że Amerykanie nie potwierdzają tezę o wybuchu i eksplozjach na pokładzie tu Tupolewa. Z tego raportu wynika, i to sugerują nam Amerykanie, że zwykła katastrofa była możliwa. To ja ponawiam pytanie. Kim jest Antoni Macierewicz? Pytanie do redaktora Piotra Świerczka, który siedzi na ogonie Antoniemu Macierewiczowi od 2010 roku. Antoni Macierewicz jest manipulantem dlatego że nie mówi ludziom prawdy. Wybiera z tego wszystkiego co zgromadził to co pasuje mu do tezy o eksplozji o zamachu. Na, nasz materiał nazwaliśmy Siła kłamstwa i to jest mocny tytuł. Dlatego że to co politycy PiS przez lat lansowali jako kłamstwo smoleńskie, to hasło obróciło się przeciwko nim. Okazuje się, że w tej sprawie kłamstwem obciążeni są ci Którzy mówili o bombach i wybuchach. A do pana, panie Kaczyński, ja tylko mam jedno pytanie. Jak pan może patrzeć w lustro po tym, jak pan na tragedii zrobił politykę, na trumnie brata, bratowej waszych przyjaciół i mojej matki zbudował imperium kłamstwa, które pozwoliło wam. Które pozwoliło wam przejąć władzę. Jak panu nie jest Pani Kaczyński. Panie poseł prowadzić do podziału Panie Poseł i robić czystą politykę. Pani poseł, czystą politykę. Przecież nie poseł, hańba na wieki. 10 kwietnia 2010 roku samolot Tu 154 mógł siedmiokrotnie uniknąć katastrofy. Jednak łamiąc wszelkie procedury. Kontynuował tragiczny lot. Dlaczego? Dlaczego żeśmy nie policie do Bo Po powrocie do kraju wprowadzimy porządek w tej sprawie. Tak naprawdę nie ma problemu dotyczącego jakichś strasznych zagrożeń bezpieczeństwa. Niestety były straszne zagrożenia. Kilkanaście miesięcy później Władysław Stasiak zginął w katastrofie smoleńskiej. Jesteśmy tutaj po to, żeby wyrazić całkowitą solidarność. To były przejmujące słowa, ale najpierw prezydent Lech Kaczyński zrobił awanturę pilotowi. Dlaczego żeśmy nie policzyli do tej liczby? Bo... Po powrocie do kraju wprowadzimy porządek w tej sprawie. Poszło o to, że kapitan samolotu nie chciał lądować pod ostrzałem. To było niebezpieczne. Trwały działania wojenne. Na Gruzję napadła Rosja. Prezydent rzeczywiście chciał, żeby lecieć do Tbilisi. Był z tym problem, dlatego polecieliśmy do Azerbejdżanu. Stamtąd Lech Kaczyński pojechał samochodem do Gruzji. Ale nie ukrywał niezadowolenia. Z dnia na dzień pilot został wrogiem PiSu. A wszystko dlatego, że zadbał o bezpieczeństwo prezydenta i kilku zagranicznych przywódców na pokładzie. Poseł Przemysław Gosiewski sugerował, że pilot jest chórzem, który nie wykonuje rozkazów. Poseł Przemysław Gosiewski zginął w katastrofie smoleńskiej. Wdowa po nim, posłanka Beata Gosiewska z PiS, domaga się za to gigantycznych pieniędzy ze skarbu państwa. Kolejny poseł PiS, Karol Karski, doniósł na pilota do prokuratury. Poseł Karski miał szczęście. Przeżył, nie wsiadł do samolotu z prezydentem. Incydent gruziński był ostatnim ostrzeżeniem losu dla prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Lekceważenie procedur i wyzywanie pilotów od tchórzy musiało się skończyć katastrofą. A do pana, panie Kaczyński. Ja tylko mam jedno pytanie. Jak pan może patrzeć w lustro po tym, jak pan na tragedii zrobił politykę, na trumnie brata, bratowej, waszych przyjaciół i mojej matki zbudował imperium kłamstwa, które pozwoliło wam które pozwoliło wam przejąć władzę. Jak panu nie chce Pani panie Kaczyński Pani prowadzić do podziału i robić czystą politykę. Pani poseł. Politykę. Pan Czego się śmieje? Hańba na wielkich. Ta umowa, która została brutalnie przez komunistów podeptana. Naród był zdradzony i przeciwko temu protestował. Proszę Państwa, jeżeli zawarliśmy umowę, a zawarliśmy umowę, to trzeba tej umowy dotrzymać. Jeżeli my nie będziemy dotrzymywali umów, to inni z nami umów też nie będą dotrzymywali. Jeżeli my będziemy dotrzymywali umów, to zawsze będziemy mogli powiedzieć spokojnie, my umów dotrzymujemy. Jesteśmy solidnym i honorowym państwem, jesteśmy solidnym i honorowym społeczeństwem, a przede wszystkim odpowiedzialnym. Jeżeli co, co do czegoś się umawiamy. To tego przestrzegamy. Proszę Państwa, kolejne minuty wielkiej gry poświęcimy mistrzowi Belkanta, czyli Donicetiemu. Pani Mecenasie, proszę o pytanie. A do gry zapraszam Panią Marzenę Kamolibię, prosimy bardzo. I Pana Leszka Bukowskiego. Witamy Państwa. Pani Marzena mieszka w Gdańsku, z wykształcenia jest Pani ekonomistką. Proszę jeszcze powiedzieć, gdzie Pani pracuje? Pracuję jako programista w Okręgowym Inspektoracie Pracy w Gdańsku. Dziękuję. Pan Leszek Bukowski, o ile dobrze pamiętam, mieszka we Wrocławiu. Jest Pan z wykształcenia inżynierem elektrykiem. Policja. I też moje pytanie takie samo. Gdzie Pan pracuje? Pracuję w Komendzie renowej Policji Wrocław Fabryczna. Jestem policjantem. Dziękuję. Proszę nałożyć. I pierwsze pytanie ilustrowane muzyką. Proszę posłuchać głosu Zdzisławy Donat i powiedzieć, co śpiewa słynny sopran. Proszę o muzykę. you. <laughs> Pan Leszek odpowiada. Czy ja mogę prosić o powtórzenie tego fragmentu? Prosimy więc jeszcze raz ten sam fragment. Proszę, Panie Leszku. A pytanie brzmi z jakiejś ta opery, tak? Tak. Co śpiewa słynny sopran? Tak brzmi dokładnie. <laughs> Przypuszczam, że jest to jedna z arii z opery yy, Linda z Szamonii. Pani i Marzena? Był to fragment z numer. z no. Tak, bardzo dobra odpowiedź. Panie Leszku, Łucja z Lamermursce na obłąkania yy, Łucji, czyli ma Pan pierwszy błąd i czytam następne pytanie. Dwa lata przed śmiercią Doniceci został umieszczony w zakładzie dla obłąkanych. Kilka miesięcy wcześniej jego stan zaniepokoił lekarzy. We wrześniu 1845 roku Doniceti tak pisał do swojego przyjaciela. Jakiekolwiek wzruszenie jest mi zabronione. Miałem pisać cztery opery, ale wszystko musiałem odłożyć. Proszę podać tytuł przynajmniej jednej opery projektowanej przez Donicetiego w latach 1844-1845, a nigdy nie napisanej. Pani Marzena. Pan Leszek. Chodzi tu o jaki przedział czasowy? 844-45. Opery planowane, ale nigdy nie napisane. Chyba e, na przykład o operę e, Joanna Szalona. Tak, bardzo dobra odpowiedź. Pani Marzeno, Joanna Szalona. Honor zwycięża miłość. Czyli mają Państwo po jednym błędzie. I następne pytanie ilustrowane muzyką. Z kolei zabrzmi głos Luciana Paworociego. Proszę rozpoznać, co śpiewa wielki tenor, a ja proszę o muzykę. Pan Bukowski odpowiada. Była to Aria Tonia z pierwszego aktu od Córki Pułku. Bardzo dobra odpowiedź, pani Marzena. Aria Tonia z Córki Pułku. Wyśmienicie, dziękuję bardzo. <klucza> Partię sopranową jedną z, jednej ze swoich oper skomponował Donicetti dla głosu wielkiej gwiazdy Julie Grisi. Proszę podać tytuł tej opery, pani Marzeno. Partia Sopranowa. Pan Leszek. Chodzi tu o dopisaną arię Lindy z Chamonix pierwszego aktu. Chodzi o przedstawienie w Teatrze Włoskim w Paryżu w dniu 17 listopada 42 roku. Nie proszę pana. Don Pasquale. Czyli mają państwo w tej chwili po dwa błędy, ale ja tutaj dostaję sygnały i to dość rozpaczliwe od kolegów, że niestety grę muszę przerwać, bo czas przeznaczony na dzisiejszy program już dobiegł końca. Czyli jest to zgodne z regulaminem. Rozpoczną Państwo ze swoimi błędami, czyli dwoma. Każdy z, każdy z Państwa ma po dwa błędy na koncie i rozpoczniemy dalej po pojedynek, a o terminie to porozmawiamy już po programie. Czyli na razie dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu. Nie sposób zapamiętać tytuły wszystkich oper, 70 oper Donisetiego. Ale jeden tytuł jest nam, Polakom, szczególnie bliski, gdyż jest identyczny. Tytułem opery Stanisława Moniuszki, I chociaż te dwie opery zostały napisane w odległości czasowej 40 lat, to przecież do tego samego tekstu i dramatu della Vigna z 1818 roku. O jaki tytuł chodzi? Paria. Dziękuję paria. I czytam na...

oh yeah umowa, która została brutalnie przez komunistów podeptana. Naród był zdradzony i przeciwko temu protestował. Proszę Państwa, jeżeli zawarliśmy umowę, a zawarliśmy umowę, to trzeba tej umowy dotrzymać. Jeżeli my nie będziemy dotrzymywali umów, to inni z nami umów też nie będą dotrzymywali. Jeżeli my będziemy dotrzymywali umów, to zawsze będziemy mogli powiedzieć spokojnie my umów dotrzymujemy. Jesteśmy solidnym i honorowym państwem, jesteśmy solidnym i honorowym społeczeństwem, a przede wszystkim odpowiedzialnym. Jeżeli co, co do czegoś się umawiamy, to tego przestrzegamy.